Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Psim Tropem. Ten odcinek będzie inny od pozostałych. Wyjątkowo nie będzie o tematyce piesków, Łatka ani moich kotków. Jestem ciekawa, czy udało Wam się zgadnąć, o czym będzie ten film na podstawie miniaturki. Możecie dać znać. A my możemy już przejść do filmu. Jesteśmy już na miejscu. Jak widzicie, moimi nowymi zwierzątkami są rybki. Od razu przepraszam za chrypę, ale najpierw chciałabym powiedzieć coś o akwarium. Jest to akwarium o pojemności 40 litrów i w zestawie ma pokrywkę z oświetleniem. W środku posadzone są dwie amazonki, a na dnie wysypany jest żwirek ceramiczny. Jest to żwirek, który zapewnia wielokrotny proces płukania oraz termiczną dezynfekcję. W akwarium znajduje się także filtr z napowietrzaczem, termometr oraz grzałka. To teraz opowiem o rybkach. Jest to jeden glonojad, 7 neonków, 3 danio różowe, 3 danio żółte, 3 danio niebieskie oraz 4 rozbory. Wszystkie rybki od siebie rozróżniam i wszystkie już nazwałam. Jeżeli jesteście ciekawi, jak mają na imię, możecie dać znać. To teraz o tym, czym je karmię. Pierwszym pokarmem jest taki z firmy Tropical. Jest on w postaci płatków, które należy rozdrobnić przed podaniem. Drugi pokarm kupiliśmy na giełdzie zwierzęcej i są to suszone robaczki. Oprócz tych pokarmów mamy jeszcze mrożonego cyklopa, ale go przechowujemy w zamrażalniku. Więc to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wytrwałeś do tego momentu, koniecznie napisz neonek w komentarzu. Na pewno przypnę Ci serduszko. Koniecznie dajcie znać, czy takie filmy nie do końca tematyce piesków Wam się podobają, bo mi się wydaje, że jest to fajna odmiana. Nawet miło mi się nagrywa czasami jakieś filmy niekoniecznie o łatku. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Oczywiście takie filmy pojawiałyby się tylko od czasu do czasu. A ja się z Wami żegnam.